Cześć! Tu Gurthang, wracamy do Painkillera Supernatural. Dziś zmierzymy się z kolejnym poziomem z Painkillera Overdose, czyli z pustynią, na której niestety będę musiał po raz kolejny wykonywać znienawidzoną przez siebie misję na zbieranie amunicji. Boże, jak ja tego nie lubię. Yy, tak, w razie czego weźmy sobie kartę. No i zaczynajmy. Dobra. Od razu zabierzemy się za zbieranie ammo. Albo nie, lepiej najpierw załatwmy mumię. Będą mi przeszkadzać. Szczególnie teraz, jak nie mam zbroi. Mogą mnie nieźle zlać. Coś mnie w plecy przywaliło. Dobra, mamy to z głowy. Kurde, mamy specjalny pustynny rodzaj dusz tutaj dodany. Bardzo mi się to podoba. No, dobra. Wiadomo, złoto. Dobra, jest też muza bitewna nowa. Trochę nie pasuje ona mi do poziomu, ale... O, kurde, tam jest elektro. Trzeba się po to udać. Dobra. Trzeba każde miejsce dobrze przeszukać, abym nie musiał pielgrzymować z powrotem. Po całym poziomie, tylko za jedną skrzyneczką. Dobra, wydaje mi się, że wszystko jest zebrane. A, a, nie wszystko. Tu jest sekret jeszcze. Zaraz sobie po niego wejdę. O. I teraz mamy wszystko zebrane. Okej. Dobra, tu jest dość trudne miejsce. Będziemy mieli zmasowany atak. Ale mi coś przywaliło i nie wiem, co to mnie tak bije. Chyba że ktoś kul używa. Ognistych na mnie. Giń.
Dobra. Mumie załatwione. Wiadomo, musimy się rozejrzeć za skrzynkami. No i sekret weźmiemy od razu. Kurde, tu jest masa skrzynek z amunicją, no. Niestety. Dobra, są i demony, których nienawidzę. No właśnie dlatego ich nie lubię, przez te ich ataki. Przeklęte. A jeszcze mnie bij. Dobra. Obczyśćmy to miejsce. Wiadomo, tu jeszcze są jaskinie. Tu jest sekret. A wyjdziemy do niego przez... Jeszcze musimy sprawdzić wszystkie zakamarki, ale wyjdziemy tędy. Tu widzicie, jest teleport. Okej, już mamy wzięty sekret. Jest amunicja, jest kulkownica. Jeszcze się przebiegnę. Muszę mieć pewność, bo naprawdę nie chce mi się ganiać po tym poziomie. Hmm, dobra. Wybrane. Lecimy dalej. Te gówna są tak odporne.
Nie mam zamrożenia. Znowu muszę wiać przed nimi. Giń. Dobra. Anubis nie żyje. <laughs> Hapeków na razie nie zbierzemy, bo myślę, że nie będą nam potrzebne. I znowuż musimy przeszukać te jaskinie, tutaj są. Nic nie ma. Ups, ups, ups. Skakuj. Nic nie ma. No dziwne, bo pamiętam, że tu gdzieś któryś był gold. Tu mamy zdjęcie jakiejś kobiety umieszczone przez twórcę. Taka ciekawostka. Jest złoto. Dobra, trochę podreperujemy budżet. Ale lipa straszna, że nie mam zbroi. Muszę przyznać, żeby mi się bardzo przydała na tym checkpoincie. Dobra. Kotki. Kurde, nie zabiłem gnoja. Dobra, jeszcze się... O, jeszcze się dospawnili.
Dobra. I znowu standardowo musimy wszystko obszukać tutaj. Abym miał sto procent pewności, że zebrałem co trzeba. Jak dobrze pamiętam, to chyba w tym miejscu ponad rok temu zgubiłem jedną skrzynkę w Overdose i musiałem biegać przez dużo, dużo czasu, aby ją odnaleźć. Dobra, będziemy mieli walkę w zwarciu tutaj. Z, z znienawidzonym moim przeciwnikiem w tej grze. Demony tak mnie denerwują. Są tak mocne. No Anubisy to wiadomo. Tylko gówno przy nich. No tak, wiedziałem, że się jeszcze jeden gnój pojawi. Na pożegnanie czterdzieści H P. Śmieć. Nienawidzę tych demonów. E, dobra, tutaj mamy sekret. O ile dobrze pamiętam. Po tych skałach da się włazić, tylko trzeba to umiejętnie zrobić. O, o, mamy. To już czwarty. No i to jest najtrudniejsze miejsce, szczerze wam powiem. Tutaj zginąłem mnóstwo razy w tej alejce. Zaraz zobaczycie dlaczego. Giń. Gnojku. Się spawnią za plecami zapewne mi. Dobra. Tutaj ginąłem głównie dlatego, że te zasrane płomyczki ranią nawet jak zginą. To jest bardzo nie fair zagrywka. No i dobra, i tu mam kolejny sekrecik. Nie, wiadomo, po skałkach tutaj tylko się do niego dostać. To trzeba troszeczkę pokicać. O. I mamy go. Sekret numer pięć. Wiadomo, rozejrzymy się za skrzynkami.
Ile my ich mamy? siedemdziesiąt, jeszcze sporo zostało. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt równo. Dobra, trzeba się jak zwykle rozejrzeć po tym checkpoincie za amunicją. No właśnie. Żeby potem nie biegać. Nigdy tego nie zauważałem w Overdose, ale tutaj ambient mamy bardzo, bardzo dobry. Wszystko. No jeszcze zobaczymy tutaj. Dobra, wszystko. Mamy trochę hapeków, które nam nie będą potrzebne. Dobra. I te pułapki. Te koty zawsze mi się kojarzą z labiryntem z Reloada, gdzie trzeba było je zbierać. A nie, je trzeba było w Wenecji w Reloadzie zbierać. W, w labiryncie trzeba było je niszczyć. Dobra, czas na starcie z Anubisami.
Ty gnoju. Na plecy wleźli mi. Dobra, nie ma ich. O, jeszcze trochę tej amunicji nam zostało do znalezienia. No, musimy trochę poczekać, aż to zgaśnie. Niech płoną. No, dajcie mi zebrać. Jeszcze gdzieś jakiś został? O Boże, ten pajac. I jeszcze musiał mi H P gnój zbić na pożegnanie. Jeszcze jeden koleżka. Dobra. Dalej te światła zostają. Taki bóg zawsze był, że po Anubisach światła zostawały. W Reloadzie zostawały i tutaj zostają, i w Overdose'ie zostawały. Ciekawe. No, dobra. Sprawdźmy za mną, jak to wygląda. sto dziewięć. Czy tam jest dwadzieścia sztuk amunicji? No, szczerze w to wątpię. A jak coś, to będziemy musieli biegać, cholera jasna, pielgrzymować. Idziemy na górę.
Gdzie te pajace? Zaraz ich załatwię. Gdzieś za kolumnadą łażą pewnie. O ty gnoju. Się zespawnił śmieć. Jest Janubis. Patrzcie, ile oni przejmują na klatę, te demony przeklęte. Ile one ammo zjadają. Was to zabi- zabiję w ulubiony sposób. Nawet nie podejdziecie do mnie. Kurde, jeden zasrany demon. Ile H P mi zbił. A czeka mnie trudna walka tutaj. O Boże, nie zauważyłem, że gnoje już są. Z tymi ich porąbanymi atakami. Super, teraz to jestem w tyłku. Bo jeszcze się najpotężniejszy przeciwnik nie pojawił. No dobra, w sobie nawet dobrze, że mnie zabił. Bo i tak bym nie przeżył następnej fali. Dlatego właśnie nie cierpię tych przeklętych demonów. One biją troszkę zbyt mocno jak na zwykłego mobka w tej grze. Oczywiście, śmieciu snajperski, że mnie trafisz. Czekajcie, zaraz ja im dam nagrodę. Gdzie jest? Shotgun, shotgun. Giń. A już lezą. Gnoje. Jadą. W dupie ich mam w sumie, co robią. Ważne, żeby do mnie nie dotarli. A są. Są szmaty wielkie.
Oczywiście, że nie mogę dać im się złapać, tym obserwatorom, bo będę w takim... Będę martwy po prostu. Muszę ich zabić w pierwszej kolejności. Dobra. Mamy to. Aha. Dobra. Czas zbierać ammo. Tu na górze jest sekret, ja o tym wiem. Dobra, mamy. Nie zniszczyłem skrzynki, już się bałem, znaczy beczki. Do tego sekretu najłatwiej się dostać po gzymsie, a na gzyms trzeba wejść po czymś przecież, nie? Ajajajajaj. Nie, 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 co ja zrobiłem? O Jezu, muszę tą beczkę sobie podstawić. A ona się, suka, stoczy. Jak tylko... O tak. Chodzi o to, żeby postać przez chwilę była na poziomie tego gzymsu. Ach, ta gra jest... Naprawdę. Naprawdę. Będę beczki taczał po schodach. To jest tak nie... Ach, nawet już nie wiem, jak to określić. O, dobra. Udało się. O! Super. Wiecie, co nas czeka. Zasrana pielgrzymka. Chociaż nie, widzę jedną tu. Więc mamy już dwadzieścia osiem. O nie, to nawet gorzej, wiecie, bo jedna, jedna skrzynka to... O cholera. Ona może dosłownie wszędzie stać. O, jeszcze nie wziąłem tej. Super. Naprawdę super. A tak, rzucaj granaty, śmieciu. Samobójstwo popełni jeszcze. O Jezus. Czyli oprócz pielgrzymki jeszcze raz muszę się wspiąć tam. Super. Naprawdę super. Sobie potrafię grę popsuć sam. Naprawdę.
Dobra. O, no tak, holy itema jakiegoś nie podniosłem. Super. Założymy się, że z jakiegoś sekretu nie wzięty. Mm, dobra. Nie ma. Nie ma. Nie ma. No niestety, musimy wracać się. Jeszcze miałem nadzieję, że może w tych pomieszczeniach będzie, ale... Dobra, mamy amunicję. Teraz jeszcze zobaczę, gdzie pominął, gdzieżem pominął nasz, naszą relikwię jedną. Chociaż mam wrażenie, że wiem gdzie. Zawsze jest na samym początku pominięta. Nie. No to nie tu. Może to zdjęcie jest liczone jako relikwia? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Hmm. Na stówę jakąś relikwię pominąłem w sekrecie, ale... W jakim? W którym? W pierwszym nie. W trzecim nie. Dobra, wiecie co? Dajmy sobie spokój. To tylko jedna relikwia. Kończymy. Dobra. Karta odblokowana. Jaka to karta? Osłabienie, czyli przeciwnicy są słabsi na całym poziomie. Tylko czy to jest złota czy srebrna karta? Bo od tego mocno będzie zależeć przydatność tej karty. Jeżeli to jest złota karta, to jest useless. Dosłownie. Bo po co mi ona, skoro mam furię czy gniew?
Zobaczmy, jaka to jest karta. Yy, złota, dobra, to useless będzie. Teraz czeka nas Ragnarok. Yy, mamy znaleźć na nim wszystkie sekrety, no i spoko. Jak na razie widzę, same poziomy z Overdosa są w tym modzie. Spodziewałem się trochę więcej nowych map. No ale z tego odcinka to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia, no i cześć!